Max.
Opa. No Amelka, proszę.
Mówiłam, że nie. Może innym razem.
Obiecuję, że ci się spodoba.
Leo, nie musisz być taki uparty. A co tutaj się dzieje? Leo chce mnie zaprosić na randkę.
A ty co?
A ja nie chcę iść na żadną randkę.
Chodź, pójdziemy tylko na godzinę. Jeśli ci się nie spodoba, to randka się skończy.
A ja nie chcę, żeby w ogóle się zaczynała. Leo, serio, zluzuj, ona nie chce.
Amelko, obiecuję, będę cię traktować jak księżniczkę. A ty wiesz, jak traktowano księżniczki? No tak, faceci się do nich zalecali i dawali prezenty. Kiedyś księżniczka nie mogła nawet chodzić sama.
Uuu, a to mi się podoba.
Amelko, jeśli zgodzisz się pójść ze mną na randkę, będę cię nosił na rękach cały dzień.
Cały dzień?
Tak, obiecuję.
No, to się zgadzam.
<laughs> Będziesz ją nosić cały dzień. Zmęczysz się po pięciu minutach. Założysz się, że nie? Jeśli stopy Amelki dotkną ziemi, to będziesz nosić kostium klauna przez cały tydzień. A jeśli Amelka nie dotknie ziemi, to dasz mi sto baksów. Zakład? Ginny, przetnij.
Uch!
Amelka, gdzie chcesz się wybrać?
Napić się wody.
Może sobie usiądziesz?
Co, Leo, już się poddałeś?
Nie poddałem się, Amelka nie stanęła na podłodze, więc nie przegrałem. No, no, zobaczymy, jak długo wytrzymasz.
To zabawne. Aha, mamy na was oko.
Amelka, zrobię wszystko, co każesz, tylko nie stawaj na podłodze.
Okej. Leo, chcę na kanapę.
Okej, jak każesz.
A teraz przynieś mi telefon.
Dobrze, księżniczko.
<laughs> Nie odchodź daleko, mogę czegoś potrzebować.
Będę tutaj, nie ruszę się nawet o krok. Tak, mamo? Co? Czy to pilne? A muszę teraz? Dobra, zaraz będę. Amelko, muszę wyjść. Mama prosi mnie, żebym poszedł do sklepu.
Okej, tylko szybko.
Nawet nie zauważysz, że wyszedłem.
Tak!
Ziomki, mogę zagrać?
Oczywiście, dołącz do nas.
Chwila, nie mogę dotykać podłogi. Aha, inaczej Leo przegra wyzwanie. O kurczę, a może wy przyjdziecie tutaj?
No nie.
Jest nam tutaj wygodnie. Max, może mnie przeniesiesz?
Wybacz, Amelko, ale to nie leży w moim interesie.
Dobra, to jak mam się do was dostać?
Jak chcesz.
Teraz ja. Trochę tu duszno. Tak, masz rację.
Chyba nie ma prądu.
Max, dopiero to do ciebie dotarło?
Uff, nie da się tu wytrzymać.
Może włączysz generator?
Nie, ja tam nie idę. Potrzeba dorosłego.
No to zadzwonię do Archiego, on włączy nam generator, a my posiedźmy na zewnątrz.
Ta, chodźmy.
Ziomki, nie zostawicie mnie chyba tu. Amelka, Bozinka dała ci nogi. Wstań i chodź. Przecież wiesz, że nie mogę.
No to siedź i się ugotuj, podczas gdy Leo siedzi nie wiadomo gdzie.
A mówią, że przyjaciele nie zostawią cię w tarapatach. Bez pomocy na pewno nie zdołam wyjść z domu. Muszę poczekać na Leo. Jeśli tu nie zrobi się chłodniej, to niedługo stracę przytomność. Szkoda mi Amelki, znosi takie rzeczy dla przyjaciela.
Nie zrobiłbym tego dla Leo, on jest mocny tylko w gębie.
Może jednak pomożemy Amelce. W domu jest teraz bardzo gorąco.
No nie wiem, Ginny. Też mi szkoda Amelki, ale też nie chcę stracić stu dolarów.
Rozumiem. O, Leo, w końcu wróciłeś!
A gdzie Amelka? Tam, gdzie ją zostawiłeś. Zupełnie zapomniałem o tym wyzwaniu. A, no to pięknie.
Nie mamy teraz prądu, a Amelka siedzi w domu, w dusznym pokoju, czekając na ciebie.
Moja księżniczko, już do ciebie biegnę. A, jestem w szoku.
Biedna Amelka.
Amelko, przyszedłem cię uratować.
Jestem w niebie?
Idziemy. Amelka, w porządku?
Wody!
Ta, ta, tak, już idę.
Leo, dlaczego tak długo to trwało?
No bo widzisz, mama mnie zatrzymała, ale cały czas o tobie myślałem.
Prawie umarłam przez twoje wyzwanie.
Oj, Amelko, nie rób scen, nie było mnie chwilę, nie ma się o co martwić.
Jeśli jeszcze raz zostawisz mnie na tak długo, przegrasz swój zakład.
Dobra, nie denerwuj się już, nigdzie na pewno nie pójdę.
Tylko spróbuj.
O, Amelka, ty co, sama wyszłaś?
Nie, Leo mnie wyniósł, więc wyzwanie trwa dalej. A przyszliśmy powiedzieć, że robimy piknik. Idziecie z nami?
No pewnie idziemy.
<clears throat> Leo, nie zapomniałeś o czymś?
Mm, nie mogę się przyzwyczaić. Jeśli Amelka będzie na kocu, to będzie na ziemi?
Nie, Max, nie utrudniaj tego. Na macie może być, ale na trawie już nie.
Kiedy oni przyjdą?
Nie wiem, ale na razie przynieśmy jakieś napoje.
A, moje plecy, ale boli.
Leo, co z tobą?
Chyba coś sobie naciągnąłem w plecach.
Złe wieści. Trzeba zakończyć wyzwanie.
Zakończyć wyzwanie? Nie mam mowy. Będę musiał nosić kostium klauna.
Wybieraj, założyć kostium klauna, czy leżeć w szpitalnym łóżku.
Amelka, rozumiesz, co to jest męska duma? Jeśli przegram, moja reputacja będzie zrujnowana.
A ty masz reputację? Nie wiedziałam.
Nieśmieszne.
W każdym razie nie masz wyboru. Nie możesz mnie nosić, a ja nie chcę siedzieć w jednym miejscu.
Amelka, proszę, pomóż mi. Może sama spróbujesz poruszać się nie dotykając ziemi?
Żartujesz sobie?
Jak wygram wyzwanie, dam ci dziesięć dolarów.
Czyli ty bierzesz dziewięćdziesiąt, a ja dziesięć? To nie fair.
No tak, ale to mój zakład.
Ale jakoś latać to będę musiała i ja.
No dobra, to fifty fifty.
osiemdziesiąt dwadzieścia i twoja reputacja.
Nie, to grabież. Dobra, dobra, przekonałaś mnie, osiemdziesiąt dwadzieścia.
Świetnie. Wszystko u was w porządku?
Ta, super. Widziałem was i Amelka prawie nadepnęła na trawę.
Ale do tego nie doszło. Napijmy się już. Wciąż nie odzyskałam równowagi wodnej. Masz. O, limonkowe chipsy. Uwielbiam je. A mi się wydaje, że ich nie lubisz. Szkoda, że lato już niedługo się skończy. Tak, te całe trzy miesiące przeleciały jak tydzień.
Oj, nie popadaj w taki pesymizm. Ta, dziewczyny lubią być smutne.
Trzeba zjeść lody, póki jest jeszcze ciepło. Właśnie, lody. Max, przyniesiesz mi proszę lody?
No dobra.
I dla mnie.
Nie, Amelka, ty idź sama.
Leo, idź po lody.
Amelka, miej serce, plecy mnie bolą.
No dalej, ruszaj.
No dobra.
Jeśli przyszedłeś po lody, to już ich nie ma. A gdzie są? Razem z Ginny zjedliśmy, jak graliśmy. To znaczy, że masz już dość, a to jest moje. Aha, nie jest nigdzie podpisane. Lody są tego, kto pierwszy wziął. A ty co, szalałeś? Oddawaj, to moje! Nie, moje! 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 Proszę, twój lód.
Skąd to masz? Można to w ogóle jeść?
Zdobyłem go w bitwie!
Dzięki.
Przykro mi, Amelko, ale nie ma już lodów.
Ach, jasne. Trzeba jeszcze w basenie popływać, poopalać się. Masz rację, jeszcze trochę i będzie za zimno na basen. Nie ma czasu do stracenia, musimy natychmiast popływać.
Idę z tobą.
Leo, ja też chcę iść na basen.
Amelko, jak to sobie wyobrażasz?
Zrób co chcesz, ale żebym była w basenie.
No dobra. Aj, Amelko, nie mogę, jesteś za ciężka.
No to przygotuj swoje sztuczki i wykonuj je w kostiumie klauna.
Poczekaj, Amelka, zaraz coś wymyślę. O!
Co ty przyniosłeś?
Zaraz zobaczysz. Teraz możesz dojść do basenu.
Ale wymyśliłeś.
Spróbuj przejść, ale uważaj, żeby nie spaść. No co, Leo? Jaki kolor nosa wybrać do twojego kostiumu? Niebieski czy czerwony? Zostaw swoje nosy dla siebie i Ginny, ja nie przegram. Ale Amelia chodzi sama. Tak, ale nie dotyka ziemi. Zgodnie z umową.
Technicznie Leo ma rację.
Uzgodniliśmy, że będziesz ją nosić na rękach.
Nie, Max, zgodziliście się, że Amelka nie będzie stała na podłodze.
No, no, właśnie, wyzwanie trwa dalej. Jednak nie będziemy pływać, bo opalamy się.
A ja też będę się opalać. O, tutaj się położę.
Leo, będziesz pływać? Ech, nie chcę pływać.
Oj, Amelka, szkoda, że nie zjadłaś lodów. Były takie pyszne. Wierzę, jak tylko będę mogła chodzić, od razu pójdę do sklepu.
Ech.
Leo, co z tobą?
Nudzę się.
Usiądź i pograj na telefonie.
Nie chcę.
Dobrze, możesz pójść do sklepu i kupić lody.
Super, chcesz czekoladowe?
Wybierz jak chcesz. Tylko szybko!
Jak pocisk! To błąd, że go puściłaś.
Już mam dosyć tego wzdychania. Niech idzie, a ja sobie normalnie odpocznę. Też prawda. Jak coś, wybiorę tę drogę.
Tak. No. Na lody powinno wystarczyć. Ach, miałem grać cały dzień dzisiaj. Jak zagram jeden mecz, to Amelka nawet nie zauważy.
O, już jestem zmęczona.
Ja też.
Zaraz Leo wróci i przyniesie zimne lody.
Jeśli tak dalej pójdzie, stracę sto dolarów.
Myślę, że sobie nie poradzi.
Nie udałoby mu się, gdyby nie ta sztuczka, że może chodzić po przedmiotach.
A wiesz co? My też mamy lifehack.
Jaki?
Zaraz się dowiesz. A, robi się gorąco. Niech Leo zaraz wróci. Długo go nie ma.
Ach, świetny mecz, wygrałem ze wszystkimi. Ło, minęła już cała godzina, nawet nie zauważyłem. Muszę jeszcze iść po lody. Amelka mnie zabije.
Mm, dobra, skoro Leo nie przyjdzie, to sama stąd pójdę. Ginny, Max, co wy robicie? Sprzątamy śmieci, które rozrzucił Leo. Ginny, potrzebuję tego. Przykro mi, Amelko, ale jeśli chcesz stąd wyjść, musisz przegrać wyzwanie. Czy przyjaciele się tak zachowują? Po prostu chcę zobaczyć Leo w kostiumie klauna. Nic osobistego. Ach, wy pasożyty.
Ginny, to był świetny pomysł.
Teraz, dopóki nie przyjdzie Leo, Amelka nie będzie mogła się ruszyć.
Zobaczymy, jak cierpliwa jest Amelka.
Ziomki, możecie mi chociaż podać telefon? Abyś ty zadzwoniła do Leo? Nie ma mowy. Teraz na pewno się nie ruszę. Wam na złość.
Szybciej, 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 szybciej! Wróciłem z lodami.
Leo, te lody się rozpuściły. Wiesz, gdzie powinien się włożyć?
Gdzie?
Do zamrażarki.
Jak każesz.
Leo, gdzie ty byłeś? Minęły prawie dwie godziny.
W sklepie była taka kolejka i tylko do lodów.
Pomóż mi się wydostać.
A dlaczego sama nie poszłaś?
Leo, żartujesz? Nie widzisz? Zabrali moją ścieżkę.
Postanowili grać nieuczciwie. Wszystko jest uczciwe.
Wy wymyśliliście sztuczkę i my też. Będą mi przeszkadzać.
Nie martw się, Amelka, już rozwiązałem ten problem.
Co wymyśliłeś?
Chodź, pokażę ci.
Jak?
Jest mnóstwo poduszek, zaraz przyniosę.
No, Leo, jak rozwiążesz ten problem?
Mam wózek.
Jaki wózek? Na zakupy?
Tak.
Ukradłeś wózek z supermarketu?
Nie ukradłem, a pożyczyłem.
No to pokaż. Leo, to wózek dla dzieci.
Zmieścisz się.
A nie mogłeś wziąć większego?
Wziąłem co mogłem, ale teraz mogę cię wszędzie wozić.
A, chociaż jakaś dobra wiadomość.
Dawaj, wsiadaj.
Przytrzymaj go chociaż.
Leo, to za mały wózek.
Zaraz coś wymyślę. O!
Jakie niewygodne, po prostu okropne. Dywan, Leo!
A! Dobra, świetnie, teraz na pewno wygramy wyzwanie.
Leo, boję się! Mam nadzieję, że nie znoszę tego na marne. Leo, uważaj!
Skąd Leo wziął ten pomysł?
Śmiesznie to oglądać. Amelka, uśmiech! Ej, nie rób zdjęć! Możesz pokazać to nauczycielce, kiedy zapyta, jak spędziłaś lato. Nie pokazuj tego nikomu! Zastanowię się.
Amelka z łatwością może wypaść z tego wózka.
Jeśli ona upadnie, to od razu przegracie.
Niedoczekanie.
Wolniej! A co jak się przewrócę, Leo?
Nie przewrócisz.
Leo, nogi mi już zdrętwiały, jest mi niewygodnie!
Odpocznij tutaj.
A jeśli spadnę, Leo?
<laughs> Nie spadniesz.
Przesuń, a sama tam wejdę.
Nie możesz.
Dobra, trzymaj po prostu wózek.
Trzymam.
Leo, może damy sobie spokój, nie potrzebujemy tych pieniędzy. Chcę po prostu normalnie chodzić.
Dobra, ale założysz kostium klauna zamiast mnie.
Max się na to nie zgodzi.
To wskakuj do wózka i się nie popisuj.
Dobra. Dokąd teraz jedziemy? O, Leo! Uhu.
Ciekawe, kiedy wróci prąd. Amelka, chodź.
Cześć! Nie sądzę, żeby księżniczki chodziły w taki sposób.
Ginny, nie jesteś księżniczką, więc skąd możesz wiedzieć? Amelko, chciałem ci podziękować. Rozumiem, że to dla ciebie trudne i że robisz to dla mnie.
Nie mogę zawieść przyjaciela, co więcej, ty również się dla mnie starasz. A dlaczego konsola jest na sofie?
Nie wiem, ja nie grałem.
A ja tym bardziej.
Może sama dostała nóg.
Może tak, przynieś ją tu. Tak. Oto historia gier. Leo, to twoje gry. I grałeś w nie, kiedy prawie Się przy basenie!
Amelko, wszystko wyjaśnię.
Koniec, Leo, mam tego dosyć!
Nie! No i koniec, przegrałeś, przyjacielu.
Biedna Amelka robiła wszystko dla ciebie, a ty po prostu siedziałeś i grałeś sobie.
No jaki chcesz nos, czerwony czy niebieski?
Tak, Leo, wyglądasz okropnie.
Bardziej mnie wkurza, że Amelka się obraziła.
Leo, to twoja wina.
Ziomki, pomóżcie przeprosić Amelkę. Zostawcie lajki i napiszcie w komentarzu, jak mam przeprosić.
I nie zapomnijcie zasubskrybować kanału. Wszystkim pa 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 pa!